Czy Twoja strona to pracownik miesiąca, który dowozi wyniki, czy drogi mebel, który tylko ładnie wygląda? Bo widzisz, większość firm popełnia ten sam kardynalny błąd. Myślą, że wystarczy posiadać stronę albo sklep, ale posiadanie to za mało. Twoja strona nie ma być tylko wizytówką, ona ma być Twoim najlepszym handlowcem. Takim, który nie śpi, nie bierze urlopu i nie zamyka sprzedaży. Kiedy Ty pijesz kawę albo odpoczywasz. Jeśli Twoja strona jest, ale nie sprzedaje, to ten film jest właśnie dla Ciebie. Pokażę Ci dzisiaj trzy konkretne powody, przez które tracisz klientów i pieniądze. Zostań ze mną do końca, bo dowiesz się, w co warto realnie inwestować czas i budżet, a co możesz sobie spokojnie odpuścić, żeby w końcu zobaczyć realne efekty w portfelu. Ale zanim przejdziemy do konkretów, spójrzmy sobie na to z szerszej perspektywy. S E O to dzisiaj wymagająca partia szachów z arcymistrzem, którym jest Google. Tutaj nie ma miejsca na przypadkowe ruchy. Każdy element Twojej strony, od technologii po treści, musi być precyzyjnie zaplanowany, żeby przekonać algorytm, że to właśnie Ty zasługujesz na uwagę klienta. Internet stał się miastem, w którym w zasadzie każdy krzyczy: tutaj, kup mnie, kliknij tutaj. Twoja strona musi nie tylko przyciągać wzrok, ale przede wszystkim zatrzymać użytkownika na dłużej niż trzy sekundy. Google w swojej dokumentacji coraz mocniej podkreśla, że liczy się helpful content, czyli treści, które faktycznie pomagają, a nie tylko zajmują miejsce na serwerze. A co więcej, zmienia się sposób, w jaki szukamy informacji. Mamy wyszukiwanie głosowe, mamy A I Overview, gdzie Google samo odpowiada na pytania użytkowników. Ludzie są coraz bardziej niecierpliwi. Jeśli Twoja strona nie daje im tego, czego chcą, natychmiast wracają do wyniku wyszukiwania. To tak zwany pogo sticking i wierz mi, Google bardzo tego nie lubi. Dobra, teraz sobie przejdźmy do mięsa. Dlaczego Twoja strona nie sprzedaje? Pierwszym powodem, jaki widzę zazwyczaj, jest to, że ludzie nie otrzymują tego, czego oczekują. Brzmi prosto, prawda? A jednak to najczęstszy błąd. Chodzi o tak zwane intencje użytkownika. Wyobraź sobie sytuację, szukasz w Google hasła cennik usług remontowych. Klikasz w pierwszy wynik, bo tytuł obiecuje konkretne stawki. Wchodzisz na stronę i co widzisz? Wielka ściana tekstu o tym, że firma istnieje od dziewięćdziesiątego piątego roku, że mają pasję do kładzenia płytek i że używają tylko najlepszych materiałów. Przewijasz dalej, przewijasz i dopiero na samym dole, bardzo małym drukiem, widzisz zdanie: ceny ustalamy indywidualnie po kontakcie telefonicznym. I wyobraź sobie, jak się wtedy czujesz. Oszukany, zirytowany, no właśnie. I to jest klasyczny przykład niedostosowania treści do intencji. Jeśli użytkownik szuka cennika, chce zobaczyć liczby albo chociaż widełki cenowe. Jeśli szuka za to poradnika, jak naprawić kran, nie chce na wstępie czytać oferty zakupu nowego kranu. Google staje się coraz mądrzejsze w rozumieniu tych intencji. W dokumentacji dotyczącej oceny jakości stron Google używa pojęcia needs met, czyli w jakim stopniu strona zaspokaja potrzeby użytkownika. Jeśli obiecujesz rozwiązanie problemu w tytule, a na stronie serwujesz marketingowy bełkot, to Twoja sprzedaż leży. I zadaj sobie teraz pytanie, czy tytuły Twoich podstron faktycznie odpowiadają na to, co jest w środku tych stron. Czy czasem nie robisz clickbaitu, który powoduje, że ludzie zaczynają od razu uciekać z Twojej strony? Jeśli chcesz zgłębić temat intencji, koniecznie sprawdź mój osobny film o tym, jak projektować strony pod konkretne zapytania użytkowników. Przejdźmy do powodu numer dwa, czyli brak zaufania. To jest absolutny killer konwersji, zwłaszcza jeśli sprzedajesz produkty drogie, specjalistyczne albo takie, które wpływają na zdrowie, czy może finanse. W branży S E O nazywamy to E A T, czyli doświadczenie, ekspertyza, autorytet i zaufanie. Słuchaj, jeśli wchodzę na stronę i widzę świetny produkt, ale nie widzę ani jednej opinii na temat tego produktu od klienta, to w mojej głowie zapala się czerwona lampka. Myślę sobie, czy to nie jest czasem scam, czy ktoś to w ogóle kupił. Dane są nieubłagane. Według raportu aż osiemdziesiąt siedem procent konsumentów czyta opinię w internecie przed podjęciem decyzji o zakupie. Bez opinii Twoja oferta staje się dla klienta czarną skrzynką. Ty obiecujesz świetne efekty, ale wymagasz od niego ślepej wiary, a w biznesie wiara rzadko wygrywa z twardymi dowodami od innych użytkowników. Co w takim razie buduje zaufanie? Po pierwsze, wspomniane opinie, ale nie takie pisane przez Twojego kuzyna, tylko bardziej autentyczne, najbardziej z imieniem, nazwiskiem, a w B dwa B logotypem firmy. Po drugie, certyfikaty, nagrody, dyplomy. Jeśli jesteś ekspertem, pokaż to. Pokaż logotypy klientów, z którymi współpracowałeś. To jest Twój social proof, czyli dowód społeczny. I po trzecie, transparentność. To się łączy z poprzednim punktem o cenniku. Jeśli ukrywasz cenę i każesz o nią pytać, klient podświadomie myśli, to pewnie jest cholernie drogie, nie będę tracił czasu na pisanie maili. Jasny regulamin, dane kontaktowe, fizyczny adres firmy, to wszystko sprawia, że przestajesz być anonimowym bytem w sieci, a stajesz się realnym partnerem do biznesu. Pamiętaj, że w internecie sprzedaż to transfer zaufania. Jeśli klient Ci nie ufa, nie wyciągnie karty kredytowej, choćbyś miał najlepszy produkt na świecie. I wreszcie powód numer trzy, czyli brak jasnego wezwania do działania, czyli legendarne call to action. Oglądasz buty, podobają Ci się, cena jest naprawdę super, sprzedawca wydaje się godny zaufania. Chcesz je kupić, rozglądasz się i nie ma kasy. Nie ma nikogo, komu mógłbyś zapłacić. Co robisz? Po minucie szukania po prostu wychodzisz. Dokładnie to samo dzieje się na Twojej stronie, jeśli nie masz jasnego call to action. Możesz mieć świetną treść, piękne zdjęcia, dziesiątki certyfikatów, ale jeśli nie powiesz klientowi wprost, co ma zrobić, to on nic nie zrobi i wyjdzie. Ludzie w sieci potrzebują prowadzenia za rękę. Twoje C T A musi być widoczne, jasne i konkretne. Zamiast nudnego wyślij, użyj odbierz darmową wycenę, zamiast kontakt napisz porozmawiajmy o Twoim projekcie. Ważne jest też umiejscowienie.
Nie chowaj przycisku tylko na samym dole strony, umieść go w głównej sekcji strony, czyli tam, co widać od razu po załadowaniu tej strony, bez przewijania. Powtórz go po sekcji z korzyściami i po sekcji z opiniami. Daj klientowi szansę na zakup w momencie, w którym poczuje, że tego chce. Masz już na swojej stronie wdrożone wyraźne przyciski, które odróżniają się kolorem od reszty tła? Jeśli nie, może to być najprostsza zmiana, która drastycznie podniesie Twoją sprzedaż. Podsumowując, Twoja strona to nie jest statyczny obrazek, to jest żywy organizm, który musi reagować na potrzeby użytkownika, budować Twoją wiarygodność i prowadzić za rękę do celu. Jeśli zadbasz o te trzy filary, dostosowanie do intencji, dajesz to, czego szukają, budowanie zaufania, pokazujesz, że jesteś godny polecenia i ostatnie, jasne C T A, mówisz, co mają zrobić. To gwarantuje Ci, że Twoja strona przestanie być tylko kosztem, a stanie się inwestycją, która zarabia. Daj znać w komentarzu, który z tych trzech powodów wydaje Ci się najtrudniejszy do naprawienia na Twojej stronie. A jeśli chcesz, żebyśmy rzucili okiem na Twoją stronę i sprawdzili, gdzie uciekają Ci lidy, wiesz, gdzie nas szukać. Dzięki za dzisiaj, subskrybuj kanał po więcej konkretów o marketingu nowej generacji i do zobaczenia w kolejnym odcinku.